Otworzyłem drzwi z prezentem w ręku, prostym pudełkiem przywiązanym czarną wstążką. Myślałem, że to będzie kolejna noc udawania, uśmiechy, uprzejme oklaski, zwykła gra wspierającego męża. Ale wtedy zamarłem. Pokój eksplodował śmiechem, kieliszki szampana przechylały się, a tam, na jednym kolanie, stał jej CEO i patrzył w górę na moją żonę z diamentem tak wielkim, że szydził z każdej ofiary, jaką dla niej poniosłem. Czy zostawisz swojego biednego, impotentnego męża i wyjdziesz za mnie? Słowa przecięły muzykę, tłum, moją pierś. A potem usłyszałem jej odpowiedź. Tak. Pomieszczenie ryknęło. Śmiali się ze mnie, jakbym był wieczorną rozrywką. Człowiek, który zbudował ich świat, zredukowany do żartu. Nie upuściłem prezentu. Nie krzyknąłem. Nie błagałem. Po prostu odszedłem. Kiedyś była dla mnie wszystkim. A może tylko wmówiłem sobie, że jest. Poznaliśmy się, gdy nie miała nic. Długi, zepsuty samochód, pusta lodówka. Wypełniałem przestrzenie, których sama nie potrafiła. Opłaciłem jej studia, opłaciłem leczenie matki, stałem za nią na każdym posiedzeniu zarządu, kiedy mówiła, że firma jest jej. Ale to była moja firma. 90% pomysłu, moje pieniądze, moje wykonanie. Dałem jej koronę, bo dobrze w niej wyglądała. I przez lata powtarzałem sobie, że to wystarczy. Powinienem wcześniej dostrzec pęknięcia. Późne noce w biurze, nagłe obrzydzenie do mojego dotyku, sposób, w jaki wzdrygała się, gdy ludzie nazywali mnie prawdziwą siłą. Ale miłość oślepia, zaufanie więzi, a ja byłem zbyt mocno związany, by dostrzec nóż w jej dłoni. Pierwszy prawdziwy sygnał przyszedł 3 miesiące temu. Paragon hotelu schowany w jej torebce, nie jej styl, zbyt nieostrożny. Potem szept od pracownika, wahające się oczy, połknięte w pół słowa ostrzeżenie. W końcu anonimowy mail. Zdjęcia, na które wchodzi z nim do penthouse'u, jego dłoń na jej talii. Serce mi pękło, ale twarz pozostała niewzruszona. Podziękowałem informatorowi, usunąłem dowody i zachowywałem się, jakby nic się nie zmieniło. Ale wszystko się zmieniło. To była noc, w której zacząłem planować. Nie szalałem, nie robiłem awantur. Studiowałem. Wyciągnąłem każdą księgę, każdy certyfikat udziałów, każdą klauzulę prawną. Firma nadal była moja. Dom mój, konta moje. Ona nigdy nie sprawdzała papierów, bo zakładała, że moje oddanie jest wieczne.
Patrzyłem, jak wydaje pieniądze, jakby rosły na drzewach, nie zdając sobie sprawy, że drzewo zapuściło korzenie w mojej dłoni. Umawiałem się cicho z prawnikami, chirurgicznie precyzyjnie. Każdy składnik majątku, którego dotknęła, został przekierowany. Każda karta, każde konto, każda wypłata, wszystko zależne od mojego zatwierdzenia. Pozwalałem jej szaleć. Wakacje, sukienki, szampan, a ja zaciskałem niewidzialne sznurki coraz mocniej. I czekałem na właściwą scenę. Ta scena objawiła się właśnie dzisiaj wieczorem. Kiedy usłyszałem jej tak, uśmiechnąłem się. Mało, skrycie, ale prawdziwie. Bo w momencie, gdy to słowo wyszło z jej ust, wszystko, co myślała, że posiada, wyparowało. Na moim telefonie jednym ruchem anulowałem wszystkie płatności, wszystkie karty kredytowe, wycieczkę do Paryża, którą planowała, rezerwację jachtu na przyszły miesiąc, hipotekę, o której nie wiedziała, że jest na moje nazwisko. A potem firmę. Moja firma. 90% udziałów. 357 milionów dolarów. Sprzedałem jej jednym precyzyjnym ruchem. Zlikwidowałem. Wyciągnąłem grunt spod jej nóg i pod nogami imperium jej kochanka. Jedno naciśnięcie przycisku i ich królestwo stało się gruzem. Kiedy wróciłem do domu, telefon eksplodował jak fajerwerki. 156 nieodebranych połączeń. Ona, on, zarząd, przyjaciele, którzy kiedyś żebrali o okruchy z naszego stołu, teraz desperacko domagali się wyjaśnień. Ignorowałem ich wszystkich. O północy rozległo się pukanie, ostre, natarczywe, niemal spanikowane. Otworzyłem drzwi. Stała tam. Bez pierścionka na palcu, bez śmiechu, tylko rozmazany tusz spływający po twarzy, włosy w nieładzie, arogancja zniknęła. Próbowała coś powiedzieć. Pozwoliłem, by cisza ciężko zawisła między nami. W końcu wychrypiała. Co ty zrobiłeś? Usunąłem się na bok, wpuściłem ją. Pozwoliłem zobaczyć dokumenty równo rozłożone na stole. Dowody własności, dowody wycofania, dowody jej upadku. Ugięły się pod nią kolana. Usiadła bez dźwięku, oczy błądziły po cyfrach, podpisach, datach. Zniszczyłeś wszystko, wyszeptała. Nie, powiedziałem spokojnie. Odebrałem to, co było moje. To ty zniszczyłaś siebie. Błagała. Po raz pierwszy od lat naprawdę błagała. Nie o miłość, nie o przebaczenie, o pieniądze, o przetrwanie. Jej CEO już ją zostawił, wyznała. Nazwał ją uszkodzonym towarem.
Wyrzucił w chwili, gdy zorientował się, że firma zniknęła, że fortuna wyślizgnęła mu się z wypielęgnowanych dłoni. Człowiek, dla którego mnie zdradziła, wyrzucił ją jak śmieć. A teraz chciała, żebym ją złapał. Nie złapałem. Patrzyłem, jak rozpada się w moim salonie. Kobieta, która kiedyś uważała się za nietykalną, teraz zredukowana do szlochu na mojej podłodze. Nie czułem nic, ani wściekłości, ani smutku, tylko zamknięcie. Kiedy w końcu podniosła wzrok, z opuchniętymi oczami i zdartym głosem, nachyliłem się i wyszeptałem jedyną prawdę, która się liczyła. Chciałaś, żebym był biedny, impotentny, pośmiewiskiem. Ale rozejrzyj się, kochanie, kto jest teraz bezsilny? Podszedłem do drzwi, otworzyłem je i czekałem. Wyszła chwiejnym krokiem, z rozbitą dumą. Drzwi zamknęły się za nią z cichym kliknięciem. I po raz pierwszy od lat cisza brzmiała jak wolność.